Druga wojna światowa znacząco zmieniła mapę polityczną Europy, w tym również Polski. Decyzje Wielkiej Trójki w stosunku do naszego kraju oznaczały przesunięcie granic Polski w kierunku zachodnim, uszczuplając obszar państwa o około 77 tysięcy km2. Utrata Kresów Wschodnich i przyznanie Polsce tzw. Ziem odzyskanych spowodowały duże ruchy migracyjne ludności. Władze sowieckie starały się doprowadzić do depolonizacji włączonych do ZSRR obszarów Litwy, Ukrainy i Białorusi. Blisko 1,5 miliona Polaków musiało się poddać tzw. Repatriacji, czyli wyjechać ze swych rodzinnych stron, Kresów Wschodnich II RP i przenieść się na ziemie zachodnie i północne. Z kolei przyznanych Polsce ziem zachodnich i północnych została na mocy decyzji poczdamskich wysiedlona ludność niemiecka. Przed wojną zamieszkiwało tam około 7 milionów Niemców, z których większość w 1944 i 1945 roku w popłochu uciekła przed zbliżającymi się wojskami sowieckimi. W latach 1945-47 około 2,5-3 milionów Niemców wysiedliła do Niemiec polska administracja. W Polsce dokonywały się też masowe migracje wewnętrzne. Na ziemie odzyskane przenosiła się ludność ze środkowej Polski, głównie z przyczyn ekonomicznych. Była bowiem możliwość objęcia na własność większego obszaru ziemi i lepiej wyposażonego gospodarstwa. Pani Teresa Łokutin z domu Kostrubiec, bohater naszego spotkania, przybyła na ziemię zachodnie właśnie z tamtych terenów, okolic Zamościa.
Podróż na ziemię zachodnie zaczęła się w 1945 roku. Był koniec lipca. Moi rodzice urodzili się tam na ziemi lubelskiej. Mama była z rodziny wielodzietnej, było ich 7, tata natomiast był jedynakiem. Tata był 9 lat we Francji, w 1939 roku wrócił i pobrali się z moją mamą. Ja się urodziłam w 40 roku. Moja mama już była półsierotą, ojciec nie żył, a kiedyś dziadek grał we włościańskiej orkiestrze Namysłowskiego. Ich finansował hrabia Zamojski. Jeździli z koncertami za granicę. Wiem, że do Ameryki, do Nowego Jorku. Potem babcia została sama. Mieli tylko 4 morgi ziemi. To było mało, jak na 7 dzieci. I dzieci starsze szły na służbę. Pracowały u rolników, pomagali za jedzenie, za ubranie. Moja mama też pracowała. Z tatem, jak już wzięli ślub, tata mamy cały czas obiecywał, że pojadą za granicę, nie? No i mama tak się skusiła na to. Potem nic z tego nie wyszło, wojna wybuchła. Oni brali ślub w styczniu, a wojna wybuchła we wrześniu. Zostali na miejscu i wszyscy siedzieli w jednym domu, jak to się mówiło, w chałupie. A chałupa była drewniana, kryta strzechą.
Podłogi były drewniane, natomiast w kuchni to była taka polepa gliną, po prostu jak to wyrównana taka podłoga była. Nie? No i dorabiali cały czas takie prace dorywcze, bo nie było tam typowo rolniczy obszar. Potem jak wojna, dostali kinkarty, tata, mama, i jak była generalna gubernia Frank, potem na Lubelszczyznę sprowadzono Niemców i zajmowali większe gospodarstwa, to się nazywało czarni, tak na nich mówili. I moi rodzice w gospodarstwie u takich czarnych pracowali. Mama doiła krowy, a tata obrządzał bydło. No a ja chodziłam wtedy już do przedszkola niemieckiego. To gdzieś było chyba 44, trzeci rok jakoś tak. No i koniec wojny, jest szansa jechać na ziemię zachodniej. Wielka akcja. Każdy chce sobie poprawić swój byt, szukać swego. No i tata się zgłosił tam do urzędu w Zamościu i to takie zaświadczenie jest, nie? Skierowanie na ziemię, to było Ministerstwo Ziem Zachodnich i tu się kierowali. We wsi powstał taki ogólny ruch, że jadą, ale wiele osób było niepiśmiennych. Mój tata miał skończoną szkołę podstawową, tak najbardziej, bo był 9 lat we Francji, to tak mówili na niego światowy człowiek, nie? I 4 rodziny się zdecydowały jechać. Ale to było różnie, rozterki nimi targały, bo to tak, jednej pani tutaj z tej rodziny Rejtarowej, brat Teofil, on brał udział w wojnie, szedł na Berlin i on miał kontakt i on mówił, jak tu jest, nie? Że tu są domy, tu jest ziemia, tu można się... Ale broń Boże przestrzegał ich, żeby nie jechali na Koszczyn, bo Koszczyn jest strasznie zbity, żeby tam się nie pokazywali, bo tam nic nie ma. I oni tym się też sugerowali. Wiele jeszcze inne rodziny też się zebrały, pojechały do Zamościa, ale wrócili z powrotem. Bo tu załatwili niby pociąg, wagony, przyjechali na dworzec w Zamościu i wagonów nie było. A to musiały być wagony towarowe, bo jechali z dobytkiem. Moi rodzice krowę wieźli, tam inni konia, świnie ktoś wiózł, kaczki. To wszystko narzędzia swoje, kosy, sierp. Pamiętam do pieczenia chleba taka łopata i kociuba. Te 4 rodziny, to my, moja mama miała 28 lat, ja miałam 5 lat, brat miał roczek. Sąsiad tam od Rajtarów, chłopak jeden był ode mnie rok starszy, a drugi rok młodszy, to też 6 i 4 lata.
Potem jedna rodzina, to tam były chłopcy, byli starsi, bo już mali po 15, po 16 lat. Co to charakterystyczne z tego czasu? Pobrali trochę prowiantu. Co było? To był taki niekorzystny okres, bo tu nie zdążyli jeszcze zebrać płodów, a trzeba było jechać, a jak tu przyjechali na ziemię odzyskane, to już Ruscy wszystko zebrali. Zboża były pocięte, prawda, już nie było, nie mieli. Ale no, zdecydowali się i jechali. Te cztery rodziny trzymały się razem. Podróż trwała około 2 tygodni, ale jechali drogą na Częstochowę, bo dużo jeszcze jechali tym szlakiem jak wojsko, bo tory były dobre, nie zniszczone, bo część torów była zniszczona po wojnie, to jechali tą trasą, gdzie były tory dobre. Stawali po drodze, bo trzeba było bydło nakarmić, to gdzieś tam kosili trawę, nosili, prawda, trzeba było krowę napoić, no i bydło napoić też. I mieli taką koza to się nazywa, kuchenka, i na tym, pamiętam, gotowali kartofle. Jechali przez Częstochowę, no tam charakterystyczne, tam, że chłopaki polecieli na Jasną Górę, że tam jeszcze zaminowane były ścieżki w parku, tam pokazali im, którą drogą. Potem do Bydgoszczy i co było charakterystyczne, po kolei dołączali wagony, nie? Bo z Zamościa wyjechały chyba 2 czy 3 wagony i po drodze dołączali wagony, jechali na tutaj w okolice Szczecina i na Pomorze Zachodnie, mówili Pomorze. I w Bydgoszczy część wagonów odłączyli i oni pojechali na Pomorze Zachodnie, a nasi zostali i nie widzieli gdzie. A był napis na wagonie Koscin, Kustyn, tam po niemiecku, nie? A oni sobie przypomnieli, że ten Teofil, wujek tego Bogdana, mówił, że nie jechać tam. A to pytają się, jakie po drodze miasto. No to Landsberg, Gorzów, nie? Mój tata, że umiał pisać, to szybko kartkę tam odwrócił, napisał Landsberg, nie? I oni przyjechali i jechali na Landsberg. Przyjechali na Zawarcie, na dworzec towarowy i tu ich zostawili. No i tutaj się zgłosili w Gorzowie, był PUR, Powiatowy Urząd Repatriacji, gdzie oni mają, gdzieś tam na Zawarciu były jakieś 2 domy, ale oni chcieli koniecznie 4, żeby być w pobliżu, nie? Nie zgodzili się.
W Baczynie się nie zatrzymali, pojechali dalej do Lubna, bo tam droga bezpośrednia. W Lubnie też były chyba tylko dwa gospodarstwa, no to oni nie zostali, bo muszą być cztery rodziny. Pojechali dalej na Dzieduszyce. Tam były wolne domy, ale daleko, tak rozrzucone. A ich taka nękała niepewność, że oni tu tylko tymczasowo, Niemcy przyjdą i wygonią, że bali się, partyzanci jeszcze jacyś tam po lasach byli, tam jakieś wypadki, spalenia były, no to tak to rodziło taki niepokój, obawę. Tam zatrzymali się tak tymczasowo i poszli szukać coś mężczyźni i zawędrowali do Racławia. I w Racławiu były dwa domy wolne i oni po dwie rodziny zatrzymali się, bo to też zaczynała się taka, Niemcy opuszczali tą wieś, tam majątek taki był. Dużo przyjechało też z robót z Niemiec, wracali, zatrzymali się, łączyły się rodziny, no i z Sybiru. Moja pierwsza nauczycielka, ona nie była na Sybirze, jej matka z siostrą, bo ojciec był policjantem. On zginął, gdzieś go wywieźli, a matka z siostrą była na Sybirze. No i co powiem, że tak to wszystko było traktowane jako tymczasowe, nie? Jako tymczasowe, że tu Niemcy przyjdą, wyrzucą ich, pomordują i tu tak jakoś taka była, nie było takiej motywacji, że tu będzie dobrze, że wszystko się... Nie, bali się, bardzo się bali, bo tak tu przyjeżdżali, różne takie opowiadali wypadki. Tata mój został sołtysem, a co charakterystyczne, sołtys to miał uprawnienia, to meldowali się u niego. Chyba w 46 roku zaczął być, tak. W piątki jeździli na rynek sprzedawać płody, no bo pieniędzy nie było. Mleko odstawiali, ale najpierw tak prywatnie do takich kan 10-litrowych i to mleko kolejno każdy gospodarz jechał furmanka, kany zabierał i do Gorzowa, do sklepu spożywczego. W sklepie spożywczym sprzedawali mleko i w tym samym dniu pieniądze wracały i było już można coś kupić. A tak się chciało, wiecie czego, cukierków, kiełbasy, kakao, czekolady. To były marzenia dzieciaków, tak? Butów nie było, myśmy chodzili w tenisówkach, nie? Całe lato czyściło się, myło kredą, potem pastą do zębów się czyściło i czyściutkie i do kościoła w niedzielę. Potem takie wielkie akcje były już, to było poświęcenie kościoła w 46 roku. No i tata dostał akt nadania gospodarstwa ziemi, dostał 10 hektarów, a tam już narzędzia były, one były zinwentaryzowane, to co zostało po niemieckim gospodarzu. Tata mój jako sołtys, to tam co tydzień były jakieś zebrania.
I była wielka pomoc UNRY. Dawali dary. Co nam dawali? Ceres. To nie wiedzieli, co to ceres, mówili małpi tłuszcz, nie? Dawali mleko w proszku. No i też dostaliśmy gęsi stamtąd. Potem ja już zaczęłam naukę w szkole, 47 rok. U nas na wsi była szkoła czteroklasowa. Uczyła nas pani z Grodzieńszczyzny, pani Duniecka. Potem się przeniosła do Bogdańca. Klasy były łączone. Jedna klasa, pierwsza, druga, trzecia, czwarta. I także pół klasy miało zajęcia ciche, pół klasy miało zajęcia głośne. Na czym to polegało? My, pierwsza klasa, to jak zajęcia były ciche, to myśmy sobie patyczki strugali. Uczyliśmy się pisać atramentem. Te ławki były z takimi otworami na kałamarze, w kałamarzu atrament. I myśmy patykami uczyli się pisać. To te literki się pół roku uczyło pisać, nie? Potem jak prace ręczne były, to też to myśmy robili co z żołędzi. Lekcje żeśmy rozpoczynali modlitwą i kończyli. W klasie było godło i obowiązkowo były portrety. Wiecie kogo? Marksa, Engelsa, potem Stalina, Lenina. Pamiętam jeszcze w szkole podstawowej to już był Konstanty Rokossowski, co go marszałkiem zrobili nasi Polacy tutaj w Polsce. No i tu się zaczął już taka propaganda stalinowska wtedy, bo pamiętam w szkole, co to jak po prostu tak mówiono z takim zachwytem, że o, w Warszawie powstaje Pałac Kultury i Nauki, to jest dar narodu rosyjskiego dla narodu polskiego, ileż to pięter tam, jakie, co tam, jakie wykończenia, bardzo dużo na ten temat mówiono. I tutaj tak właśnie zaczęło się, że te obchody 1 maja, braliśmy udział, to do Bogdańca, bo to gmina było, szkoła jechała. Potem były te akademie poświęcone rewolucji październikowej i wiersze, pamiętam Broniewskiego, to chyba Bagnet nad broń, czy coś takiego był wiersz i myśmy się tak uczyli tego wiersza. No to szósta klasa, siódma to już zaczyna, rok 52, 3, potem 3, 4, koniec. To była taka pani, taka naprawdę bardzo wymagająca, samotna, miała dużo czasu, ale ona nas nic nie, propagandy żadnej nie siała, nie taka była. Inne panie, to tak. Tutaj, a co tu nauczyliśmy się w szkole, było kółko introligatorskie. To wszystkie książki z biblioteki myśmy kleili, oprawiali. Jeszcze była walka z analfabetyzmem.
Ludzie nie umieli czytać, pisać. Wieczorami w szkole zbierali się i nauczycielka uczyła czytać i pisać. To była wielka akcja. Po drodze jeszcze była akcja wielka, kolektywizacja wsi. Chcieli zakładać spółdzielnie produkcyjne, żeby to i ludzie się buntowali, nie chcieli. Marzec, rok 53, umiera Stalin. W szkole podstawowej, byłam w szóstej klasie, zwołano apel. Nasz kierownik mówi, przejęty, że wiadomość, Stalin nie żyje i trzeba było minutą ciszy uczcić, a niektórzy parsknęli śmiechem, nie? A tam ja byłam między nimi też ja. No ludzie się cieszyli, że ciemiężyciela nie ma, bo przedtem jeszcze było takie, że jak rocznica urodzin Stalina, to robiono dekoracje, tam taki był taki plac przed sklepem ogrodzony, brama taka, portret Stalina, dużo zieleni i chyba to były 70. urodziny Stalina i potem akademia była na tą cześć. No ale tutaj po prostu jakaś taka, jak odczułam ulga, tylko tego tak na zewnątrz nikt nie pokazywał, bo niektórzy autentycznie płakali. Nie wiem, czy było to wypływało z ich przekonań, czy jak, bo płakali niektórzy, a niektórzy się bardzo cieszyli. No ludzie też tak żyli, wiecie, dowiadywali się prawdy, bo to propaganda, słuchając Radio Wolna Europa. No i zawsze cicho, tata siedział przy radio, patrzyło się, czy kto pod oknem nie jest, bo niektórzy słuchali, potem donosili, że słuchają. Tu jeszcze jak ktoś miał w armii AK, jak byli, to ludzie byli bardzo prześladowani. Nie można było się przyznać, że rodzina jest gdzieś w Ameryce, bo to już zaraz był wróg numer 1, prawda? Wtedy był prezydentem Truman, to wiem, jak jego rysowali, takie satyryczne obrazki, jak te atomy rzuca. No, lata 50. jeszcze to była walka ze Stonką. Jeszcze wrócę do tego, jak myśmy przyjechali, te cztery rodziny się trzymały razem i obchodziliśmy wspólnie Boże Narodzenie. Taka była jedność. Ja nie słyszałam, żeby ktoś na kogoś doniósł coś, coś tam powiedział. Nie było takich skłóconych, wielkich, nie, tak raczej taka była, no to nie była duża wieś, bo to 50 numerów tylko, nie? Ale jakoś tak się znali i szanowali.